Witajcie w następnej degustacji. Tym razem piwo z browaru Donkeystone Brewing. <clears throat> Jest to The Notorious NEIPA. To, Notorious to jest taki, taki line-up. <clears throat> Mają tam kilka różnych piw. Mają, mają tipę, mają dipę. Także tam się różne piwa pojawiają, a to jest NEIPA. Ładna grafika. <clears throat> Taka oszczędna kreska. Fajnie zrobione. Podoba mi się. I fajny kolorek. Północ Anglii zaprasza do spróbowania Nowej Anglii. Ta NEIPA <clears throat> zabiera nas na chmielową podróż przez łąki klementynek, limonek i brzoskwiń, gdzie gorzkość jest zabarykadowana i przepuszczana tylko słodycz, lekkie i z, <clears throat> zamglone piwo, jak New Hampshire rankiem i zimne i bardzo pijalne, odświeżające jak Manchester nocą. Dwa kontynenty <clears throat> zderzają się. I chmiele to są Simcoe, Mosaic i Citra, pięć i pół procent alkoholu i okej. Składniki to woda, słód jęczmienny, pszenica, owies, chmiele i drożdże. No i mamy. No jak widzicie, piwo rzeczywiście jest jasne, zmętnione, piana bardzo szybko opada. Ledwo zdążyłem zrobić ze dwa zdjęcia i już nie było piany. Zresztą widzieliście na nalewaniu, ona dosyć szybko opada. Aromat nie jest zbyt duży. Jest odrobina oczywiście cytrusów, e, <clears throat> troszkę słodowości, ale naprawdę niedużo. Jest taka zestowość.
Troszkę pomarańczy, limonek, e, mandarynki, no może, ale to jest wszystko na bardzo niskim poziomie. E, dobrze, przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Pierwsze, pierwsza rzecz to jest naprawdę bardzo lekkie ciało. Praktycznie macie <coughs> przepraszam. Praktycznie macie takie odczucie sesyjnego piwa. Jakbyś, jakbyś, jakby to było napisane sesyjne I P A, to tak. Naprawdę bardzo lekkie ciało, troszkę słodowości tylko. Nie jest wodniste, ale naprawdę lekkie. Czuć lekką ziarnistość tej pszenicy. Troszkę ciała dodaje także owies. No jest ok, ale naprawdę bardzo, bardzo lekkie piwo. <clears throat> Przynajmniej w takiego jest w odczuciu. Co poza tym? <clears throat> Zestowość, taka lekka grejpfrutowość, troszkę pomarańczowych nut, ale nie ma tego znowuż aż tak dużo. Rzeczywiście ono ma takie dosyć klarowne, odświeżające podejście piwo. Pijalne oczywiście, odświeżające, jak powiedziałem. Jest trochę zestowości. Goryczka naprawdę minimalna. Troszkę grejpfruta, ale naprawdę niewiele. Ogólnie jest zestowe. Gdzie ta brzoskwinia tutaj, to ja nie wiem. Chociaż, poczekajcie. Jest troszkę takich jakby owoców egzotycznych. A naprawdę wszystko jest na niewielkim poziomie. Nie mówię, że jest to złe piwo, ale nie nazwałbym tego New England I P A, nazwałbym to sesyjne I P A. I wtedy wszystko by się zgadzało, <clears throat> nie można było się doczepić, a tak ono nie jest soczyste za bardzo, ono jest zestowe po prostu. Jest odświeżające, tak, ale nie jest takie pełne, no wiecie, jak, jak New England powinien być. Także tak, ono się nadaje na ciepłe dni, oczywiście będzie odświeżające, fajne, leciutkie, przyjemne. Natomiast Czy to jest, co powinno być w tym line-upie Notorious? No nie no, dla mnie powinno być bardziej nachmielone, bardziej soczyste, e, takie tryskające tymi owocami wręcz. E, a mogłoby być takie lekkie, ale żeby tylko więcej było tego smaku, więcej aromatu. A ono takie trochę po taniości, że tak powiem, nie wiem, jakoś... No nie bardzo mnie przekonuje, szczerze mówiąc. Ale jakby to nazwali sesyjne I P A, to bym się nie czepiał. Ale też mogłoby być bardziej nachmielone. Eee, także, no cóż, można spróbować, ale chyba można fajniejsze znaleźć. Eee, także, jak chcecie. Eee, jak już próbowaliście oczywiście to piwo, to zapraszam do komentowania, co myślicie o tym. Eee, ale mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. W miarę tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No oprócz tego zapraszajcie znajomych, e, by poznawali kanał i też podróżowali w stronę kraftowego piwa. Wasze zdrowie. Cheers.